Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam przedstawić rozkład Tarota, kartę dnia na 25 kwietnia 2022 na wszystkich znaków. Karty przełożyłam i wylosuję karty na dzień dzisiejszy. Arcykapłan. Dziś możemy zwrócić się o poradę czy pomoc i otrzymamy dobrą poradę czy pomoc. Dziś możemy przestrzegać zasad moralnych. Dziś należy zagłębić się w swoje wnętrze. Możemy być również wzorem do naśladowania. To jest dobry dzień na załatwienie spraw urzędowych. Dziś zobaczymy, że dojrzeliśmy do pewnych zmian i odkryjemy nowe wartości, albo w naszym otoczeniu znalazła się osoba, dzięki której zaczęliśmy zastanawiać się nad swoim życiem i nad tym, co w nim jest najważniejsze. Rada? Przemiana. Karty anielskie? Rozwój duchowy. Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.